Jestem w spokojnym miejscu. Pamiętacie, jak ja ostatnio wam mówiłam, że musimy dobić do dziesięć łapeczek. Nie? Czekajcie. Musimy dobić do dziesięć łapeczek. A wiecie, dziękuję wam za pięć łapeczek. pięć łapeczek mi spoko. Jeszcze, a, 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 a jak dobijemy do dziesięć łapek, do dziesięć łapek, to w końcu będziemy, to, to ja tak ustalę, że potem skończymy to i do piętnastu niech będzie. Ja rozumiem, że niektóre filmy się wam nie podobają. No i co z tego? No, mnie to interesuje, nie? Że no. Ale powiem, że dziękuję za te pięć łapeczek. Dziękuję. Bardzo. Pięć łapeczek i, i, i jeszcze pięć i będzie dziesięć. Tak więc teraz czekam na pięć łapeczek jeszcze, żeby mieć dziesięć, nie? No wiecie, że, wiecie, że to jest dziesięć. To są dwie dłonie i to całe dłonie. Ja mam jeszcze, jeszcze mam du- dużo czasu, żeby iść do szkoły. Pokażę wam tylko moją szkołę.